No i pudełko prezentuje się tak. Ono ma wysokość czternaście centymetrów na tak około szesnaście, chociaż ta, która była docinana na piętnaście i pół, no ale wiadomo, że tutaj troszkę te bigowania rozszerzyły. Także tak około szesnaście wyszło łącznie. Na wieczku mamy kompozycję. Są kwiaty z famiranu. Są te gałązki z wykrojników. Gałązki i kwiaty są posypane tłuczonym szkłem i brokatem. Są oczywiście te elementy z tego zestawu kreatywnego. Sporo tutaj ich użyłam. Jest, teoretycznie to jest para młoda, ale ja sobie pomyślałam, że to pudełko nie musi być tylko powiedzmy opakowaniem prezentu z okazji ślubu, ale też z okazji jakiejkolwiek rocznicy, czy rocznicy ślubu, czy rocznicy związku, bo niektórzy też takie rocznice różne obchodzą. Także no, na każdą rocznicę w związku, powiedzmy. I tak, mamy jeszcze tutaj ten wianuszek z wykrojnika. Tym razem użyłam sznureczków, ponieważ bardziej mi pasowały niż wstążki. Są takie delikatniejsze, użyłam ich tutaj z dwóch stron i jest troszkę koronki. No i po bokach tak się prezentuje. Ja uwielbiam kolor niebieski, dlatego to pudełko jest właśnie w takich kolorach niebieskich. Tylko tutaj na górze jest troszkę takiego brudnego różu, powiedzmy. No i tutaj jeszcze zrobiłam wzór przez maskę. Zapomniałam wyjąć. Y, y, taka gwiazdkowa maska. Ja ją bardzo lubię właśnie do y, projektów czy świątecznych, czy dziecięcych. A tutaj mi podpasowała do tego projektu. No i w środku, w pudełku mamy troszkę książeczek. Ja tak tylko przykładowo włożyłam te książeczki, żeby pokazać, że no tutaj mieszczą się zdjęcia dziewięć na trzynaście. Można je o tak na ukos nawet, nawet dziesięć na piętnaście i w taki sposób je włożyć. No i w środku pudełko też jest oklejone. Tak jak widzicie, ta tak jakby środkowa część tego pudełka jest trochę wyższa od tej wierzchniej części. No i dzięki temu właśnie to pudełko tak fajnie się zamyka. Ono oczywiście całe jest zrobione z tektury, baza jest zrobiona z tektury.
Także tak się prezentuje moja kolejna inspiracja dla Craft, Craft and You Design. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ja ogólnie jestem zadowolona z efektu. To pudełko no, jest dość czasochłonne. No i, no i sporo jest przy nim roboty, ale myślę, że, że warto, bo, bo wyszło dość fajnie. Także mm, dajcie znać, czy Wam się podoba. Ja za dzisiaj Wam dziękuję i zapraszam na kolejny filmik już niedługo. Pa, pa!